Mogę komentować w zasadzie tak pozytywnie, ponieważ pierwsze nasze zwycięstwo na wyjeździe, trochę taki horror w drugiej połowie, a szczególnie pod koniec. Ale cieszymy się bardzo, szczególnie z pierwszej połowy, ze strzelonych bramek, z sytuacji, bo myślę, że zespół grał dobrze, stwarzał sobie sytuację i tutaj naprawdę ta gra nam się układała. Troszeczkę kontuzja naszego napastnika zrobiła nam problem, ale tak jak wszyscy widzieli, no, gdzieś to szczęście nam dopisało i w tej końcówce potrafiliśmy to utrzymać i z tego się bardzo cieszymy. Zapunktowaliśmy na wyjeździe pierwszy raz, przynajmniej ja. To jest pozytywne. Jest trochę czasu na teraz przerwa na reprezentację. Myślę, że kolejny nasz cel to dobre przygotowanie się do kolejnego meczu. I takimi etapami będziemy na razie próbować zdobywać punkty w tej Ekstraklasie. My się naprawdę cieszymy z tego, co mamy. Nie dorabiamy żadnych teorii, hura optymizmu do tego, co się stało. Myślę, że to jest najlepsza droga, żeby gdzieś tam skutecznie i poprawnie dalej funkcjonować. Na pewno mieliśmy troszkę czasu, żeby przygotować się do tego meczu i mieliśmy ten komfort, że Śląsk grał dużo spotkań i u siebie na wyjeździe, i były transmisje, także na pewno przygotowanie tak też nasze. Myślę, że bardziej patrzyliśmy na tą naszą stronę i żeby przygotować sobie grę i żeby tutaj mieć swoje atuty na wyjeździe. Myślę, że takie były, a jeszcze no, ta niewykorzystana sytuacja na koniec to też dowód na to, że graliśmy do końca i chcieliśmy tylko i wyłącznie zamurować bramki już przy tym wyniku. Wiedziałem, że taka sytuacja się otworzy, ale to jest kwestia wykończenia. Próbowaliśmy gdzieś szukać właśnie w tych sektorach szans i takie te sytuacje się powtarzały. Tak jak powiedziałem, nie będę na pewno dorabiał teraz teorii do tego, że wygraliśmy i mogło być tak czy tak. Po prostu zespół zagrał dobrze, skutecznie, na tyle, żeby strzelił tą jedną bramkę więcej i z tego się bardzo cieszymy. Myślę, że ta przerwa nas tutaj nie wyprowadzi z tego właściwego rytmu. Myślę, że pomoże, bo mamy kilku zawodników, którzy dochodzą po kontuzjach. Było dzisiaj widać Dudu, który też nie do końca mógł grać cały mecz i nie mieliśmy Bena Radzi, który też na siłę może mógłby tu się pojawić na ławce, ale też tego nie zrobiliśmy po to, żeby ten zawodnik był do dyspozycji za jakiś czas. Także dla nas chyba to jest dobry moment i ta przerwa nam myślę, że posłuży.
Mogliśmy mieć wszystko, Mamy to, cośmy mieli. Mam na myśli punkty. Trafiliśmy na drużynę, która szczególnie w pierwszej połowie wykorzystała swoją przewagę szybkościową. Graliśmy bardzo ślamazarnie, traciliśmy piłkę w nieodpowiedzialny sposób czasem. Utraty bramek doprowadziły do tego, że Widzew mógł grać bardziej spokojnie, licząc tylko na kontratak. Chcąc odrabiać w drugiej połowie, trzeba było wzmocnić przede wszystkim atak i nie tylko środkowym napastnikiem, ale również ofensywnymi pomocnikami, ponieważ zmiana, którą dokonałem Marka Wasyluka, wynikała z urazu głowy. Lekarz stwierdził, że nie jest do gry. I to nie chodzi o to, że akurat nie w tym meczu nie grał najlepszego meczu w Śląsku, ale spowodowało to, że te zmiany, które ewentualnie można było zrobić również w środku pomocy, nie dokonaliśmy tego. No i zrobił się mecz, że tak powiem, w którym trzeba było odrabiać. Widzew się cofnął. Każda wybita piłka z obrony Widzewa, przejęta przez któregokolwiek, a szczególnie Dżamalidze, była kontratakiem momentami bardzo groźnym. Niemniej udało się doprowadzić do sytuacji 2-1 przy bramce, nie chcę powiedzieć dziwnej, ale z pewnością nie aż tak jednoznacznej, żeby powiedzieć, że to był piękny strzał i piękna bramka. To się nie liczyło i wydawało się, że jeszcze jesteśmy w stanie ruszyć, ale to ruszyć to trzeba raczej w cudzysłowie powiedzieć, ponieważ kolejni zawodnicy tracili szybkość i przegrywali pojedynki. Te ewentualne sytuacje, któreśmy mieli, to ja bym podzielił na połowę, czyli Widzew miał również, ale muszę przyznać, żeśmy zdecydowanie lepiej grali w obronie w drugiej połowie. Natomiast na środku boiska zrobiło się nieciekawie, ponieważ Odpowiednicy Widzewa grający tam no, grali i lepiej, i spokojniej, a momentami bardzo skutecznie wybijając piłkę daleko na naszą połowę. Ja przed meczem oczywiście miałem wiele rozmów dotyczących wystawienia dzisiaj najlepszej jedenastki. Braliśmy pod uwagę to, co się działo z zawodnikami w ostatnich dwóch, trzech tygodniach, jak i również braliśmy pod uwagę umiejętności. W dzisiejszym meczu, tak trudnym meczu i fizycznie, a później no, psychofizycznie, bo trzeba było ambicją nadrabiać przewagę bramkową Widzewa. Czy umiejętności brakło? Nie wiem. W każdym bądź razie od początku nam się mecz nie układał. Widzew, nie weszliśmy w mecz, chyba się powinno powiedzieć. Widzew grał spokojniej, szybciej. Kilkoma zagraniami zdobywał teren i groźnie atakował, strzelał. No cóż, można powiedzieć na koniec, mamy to, cośmy mieli, bo w perspektywie dwóch najbliższych spotkań w Kolporterze i w Krakowie, to dobrze, że w tej chwili jest dwutygodniowa przerwa, aby no, doprowadzić do pewnego, w cudzysłowie, remontu, przygotowania zawodników. W środę mamy testy sprawnościowe, wydolnościowe. Dowiemy się, w którym miejscu zawodnicy są, bo muszę przypomnieć, że my gramy 11. mecz o stawkę i to jest rozegrane są te mecze od 14 lipca, czyli przez półtora miesiąca. Nie mam absolutnie zamiaru krytykować zawodników czy mieć do nich pretensje. Wielu grało z nich takimi możliwościami jak dzisiaj, to z jednej strony brawo za ambicje, ale niestety nie szło to w parze z podtrzymaniem ich umiejętności piłkarskich. Ale nagadałem, nie? Będziecie pytać mnie, dlaczego grał ten czy nie tamten, to Można gdybać, a podobno to słowo gdybać jest najbardziej znienawidzonym słowem na świecie i ja nie mam zamiaru odpowiadać na pytanie nazwiskami, bo nie mam żadnej pewności, że ci, którzy grali na ławce, graliby aż tak lepiej, że mecz zakończyłby się korzystnie.